W tej chwili głównie o
Za nowotwory narządów głowy i szyi uważamy nowotwory wywodzące się z jamy ustnej, gardła, krtani, zatok przynosowych, jamy nosa, narządu słuchu, a także gruczołów ślinowych. Są to głównie nowotwory nabłonkowe, czyli raki. Główne czynniki ryzyka to pierwsza grupa, to są tradycyjne czynniki ryzyka, czyli ekspozycja śluzówek na dym tytoniowy, na wysokoprocentowy alkohol, a także zła higiena jamy ustnej. W ostatnich latach coraz większą rolę odgrywają czynniki niezależne, przede wszystkim zakażenie wirusem brodawczaka ludzkiego, czyli w skrócie od angielskiego Human Papilloma Virus HPV. Z tym zakażeniem związane są przede wszystkim raki wywodzące się z ustnej części gardła. Jeśli chodzi o raki tytoniozależne tak zwane, to oczywiście tutaj metody profilaktyki są jednoznaczne. Jest to unikanie czynników ryzyka, czyli unikanie spożywania wysokoprocentowego alkoholu czy palenia tytoniu. Natomiast jeśli chodzi o nowotwory zależne od zakażenia wirusem HPV, to jest troszeczkę inna grupa, one są raczej zależne od zachowań seksualnych. Problem polega na tym, że w przypadku większości raków narządów głowy i szyi w początkowej fazie przebieg jest skąpoobjawowy, a objawy imitują przykładowo objawy przewlekłego stanu zapalnego. Tym niemniej, jeśli występują takie objawy jak chrypka, trudności w przełykaniu, uczucie ciała obcego w gardle, niegojące się owrzodzenia lub zgrubienia w obrębie śluzówek, i jeśli te objawy trwają dłużej niż 3 tygodnie i nie ustępują po leczeniu przeciwzapalnym, jest to sygnał, że dana osoba powinna się pilnie zgłosić do specjalisty. Również nagłe pojawienie się guza w obrębie szyi, czyli jest to efekt najczęściej występowania przerzutów do węzłów chłonnych, to powinno stymulować również do udania się do specjalisty. Nie ma uniwersalnego takiego badania, które mogło być uniwersalnym badaniem przesiewowym. Tutaj główny nacisk powinien być skierowany na świadomość społeczną, a także rozszerzenie wiedzy na temat raków narządów głowy i szyi u lekarzy pierwszego kontaktu i stomatologów. Należy pamiętać o tym, że skuteczność leczenia zależy od fazy rozpoznania. Nowotwory rozpoznane we wczesnym stopniu zaawansowania leczy się stosunkowo łatwo, skutecznie i to leczenie nie przynosi ubytków czynnościowo-estetycznych, co w tej lokalizacji jest nader ważne. I tutaj taki apel do pacjentów. Jeśli tylko występują niepokojące objawy, zgłaszajcie się do lekarzy. Natomiast dbając o swoje Zdrowie, unikajcie ekspozycji na czynniki ryzyka, w tym również zwracajcie uwagę na zachowania seksualne.